Doniesienia zza zamkniętych drzwi domu schorowanego Jakubiaka. Jest tak, jak ludzie myśleli. Tomasz Jakubiak w bardzo ciężkim dla niego okresie może liczyć na wsparcie najbliższej rodziny oraz przyjaciół. To właśnie w chorobie kucharz przekonał się, jak wielką wartością jest przyjaźń. Teraz w swoich mediach społecznościowych gwiazdor T V N podzielił się prywatnymi kadrami z uroczych chwil spędzonych w gronie dwóch bliskich przyjaciółek. Jedna z nich jest wielką gwiazdą T V N. Tomasz Jakubiak to wybitny kucharz, znany z anteny T V N głównie dzięki swoim występom w Dzień Dobry T V N oraz z roli jurora w kulinarnym talent show MasterChef. Kilka miesięcy temu całym światem mediów wstrząsnęły wieści o chorobie Jakubiaka. Celebryta zmaga się z niezwykle rzadkim nowotworem i konieczna była zbiórka na jego leczenie, która zakończyła się sukcesem. Ta kula śnieżna, która powstała z takiej malutkiej kuleczki, zaczęła się turlać i zaczęły docierać do mnie informacje, z jak dużym rozmachem ta kolacja się odbędzie. Gdy dowiedziałem się, kto będzie gotował, kto będzie śpiewał i prowadził całą tę kolację, to miałem łzy w oczach. Mam je i teraz i głos mi się łamie. Mówił Tomasz Jakubiak, dziękując za organizację charytatywnej kolacji, która miała wspomóc zbiórkę. Reklama. To nie były plotki w sprawie Jakubiaka i Ładochy. Jest tak, jak ludzie myśleli. W pomoc swojemu przyjacielowi zaangażowała się także bardzo Daria Ładocha. Gwiazda T V N i prowadząca Azja Express od lat przyjaźni się z kucharzem. Była między innymi świadkową na ślubie Tomka i Anastazji, do którego doszło jeden przecinek pięć roku temu na indonezyjskiej plaży. W niedzielę Ładocha postanowiła odwiedzić schorowanego kumpla, miała na twarzy czarne taśmy łagodzące zmarszczki. Tymi odwiedzinami Jakubiak pochwalił się w mediach społecznościowych. Świadkowa i turbokumpela, wręcz przyszywana siostra. Mimo swoich problemów zawsze znajdzie czas i stanie na posterunku. Potrafi w każdej sytuacji rozbawić, przytulić i dorzucić coś głupiego, żeby nie myśleć o chorobie, napisał celebryta.
Ładocha nie przybyła jednak sama. Towarzyszyła jej także producentka programów kulinarnych Gosia Molska. Najlepsza przyjaciółka i osoba, która w dużym stopniu ukształtowała mój charakter jak własna matka, tak o Molskiej wyraził się Jakubiak, podkreślając, że stuknęło im już dziewiętnaście lat znajomości. Tacy wyjątkowi goście z pewnością podnieśli na duchu znanego kucharza.